Proszę Państwa, koniak Biscuit, jak widzimy, ogromna butelka. Classic. Classic, ja podejrzewam, że to jest prawnie VS. Jeszcze troszeczkę. I jeszcze troszeczkę.
No nie, no.
Dobrze, okej. No już nie przesadzaj, no to słuchaj, no to co robisz? Proszę Państwa, pierwsza sprawa, co nas uderza.
Porównaj.
Zapach. Zapach pozbawiony spirytusu.
No, to jest...
Zapach pozbawiony spirytusu. To jest bardzo przyjemny zapach. Delikatny.
No, wiesz. Ja nie wiem, czy to tutaj propaganda koniaku, ale przy winiaku klubowym 5 gwiazdek zapach uderzał tak samo, tak?
Tak, ale nie. Nie, tam to mocniej uderza.
Tam może...
Tam uderza mocniej.
Tam uderza mocniej?
Tak.
Kurde.
Mówię ci, że uderza mocniej. No, nalej sobie kropelkę. Kropelkę.
Winiak klubowy. Żeby nie było.
I koniak Biscuit. Łukasz mierzy. No i co?
No to jest dużo słabszy.
Ten jest dużo słabszy.
No sobie porównaj.
Przecież ten najbardziej jechał alkoholem.
No sobie porównaj. Ten jest ten biskuit, a ten jest winiak klubowy.
No to ja mam biskwita.
A ten, a ten.
No, może od kieliszka to zależy jednak. Jak se pomieszasz, to jak ci wejdzie w nozdrza.
Ja to Ja jestem mniej pijana od was.
Dominika, ty jesteś młodą osobą, jeszcze, prawda, niedoświadczoną w kwestii alkoholu. Który alkohol pachnie mocniej?
O!
Ja chwilę przerwy, bo jeszcze ten czuję.
<laughs>
No właśnie, to są te niuanse.
Który jest mocniejszy w zapachu?
Więc nie pamiętam.
Ten jest mocniejszy, nie?
Zależy.
No ale to jest biskuit.
A to jest? To jest biskwit?
Mhm.
No tamten jak tak powąchałam, to...
Nie, dla mnie biskwit A ten ci nie cofnął?
Nie, tamten bardziej.
Ten biskuit smakuje jak winiak jagielloński.
No zobaczymy, jak smakuje w ogóle biskwit. Kolor jest jak najbardziej oczywiście przyjemny, ale karmelu nie będziemy wykluczać, no bo wiemy, jakie są prawidła.
Ja myślę, że cenowo taki biskuit w Polsce, on kosztuje dużo, dużo więcej, ale jakościowo on nie jest czymś po prostu...
Tak. Niewiele, niewiele odchodzi od tego klubowego.
To jest...
To jest bardzo prosty koniak. Tak powiem. Lekki.
To nie ma różnicy moim zdaniem.
Lekki koniak.
No ale ten to jest liderem sprzedaży, tak?
Tak jest. Remy Martin, Fin Champagne Cognac. Mamy, proszę Państwa, trzy, można powiedzieć, tak zwane terroir. Terroir, czyli tereny, na jakich koniak jest uprawiany, w jakich są uprawiane jest winorośl, która służy do produkcji koniaku, więc to jest Fin Bois, Fin Champagne albo Petit Champagne i Grand Champagne.
Jak to ładnie mówisz.
I Grand Champagne. Więc to jest, można powiedzieć, druga półka. Grand Champagne to są najwyższe koniaki, najlepsze, tam najlepsze szczepy winorośli są uprawiane. Odkręcił się.
No ale pod kątem jakby...
Co to ma być?
Tu ci zostało ten... Skorka.
No wiecie Państwo?
Dobra, dobra.
Nie przelewaj już. No, wystarczy.
No ten jest dużo lepszy niż biskuit.
I to ma być VSOP, czyli Very Superior Old Pale. Czyli to jest koniak, który zasadniczo powinien mieć w okolicach 15-25 lat.
O Jezu.
Kolor jest bardzo mocny.
Wyłącz i włącz jeszcze raz.
Czego?
No bo 10, 9 minut.